Dzień dobry. Dzień dobry, czy mnie słychać? Mam nadzieję, że tak. Kochani, witam Was po dłuższej przerwie. Chowam Was do kieszeni. Tradycja pozostanie tradycją. Spacer w kieszeni. Serię przeniosłem na mój drugi kanał, Porozmawiaj ze sobą, zrozum siebie. Kanał w nazwie ma prawo przyciągania. Taką rzeczą kiedyś się zajmowałem. Teraz trochę zmienimy konwencję tego kanału. Już tłumaczę, co się stało. Jako że ostatnio fala mnie niesie, a przy okazji niosą mnie też jakieś takie wydarzenia, jakby coś lub ktoś decydowało za mnie dla mojego dobra, autentycznie tak się dzieje. Zablokowano mi kanał na Jakubowskim za film o LGBT, jako uznano jako mowę nienawiści. Odwołałem się, nie odwołanie nie poskutkowało, kanał jest zamknięty, nie mogę tam nic publikować. To był też okres taki przez ostatnie parę tygodni, że miałem coraz, ten ostatni tydzień szczególnie, nic mi się 2 tygodnie, nie chciało mi się nic publikować w ogóle. I ja tak sobie pomyślałem, nawet się chyba dobrze stało, bo już tyle czasu obiecuję, że ten mój drugi kanał, który mam, z którego właśnie do Was mówię, leży odłogiem, a ma potencjał. No jakoś nie mogłem ruszyć, nie mogłem ruszyć. No to mi, ja to nazywam góra. Góra mi zamknęła Jakubowskiego, no to muszę, że mam potrzebę wyrażania się, to robię to tutaj. Poza tym w międzyczasie, przy okazji zamknięcia tego kanału, tak sobie zrewidowałem sobie trochę podejście do życia i do mojego nagrywania i tak sobie pomyślałem, że może już czas skończyć rozprawy polityczne, rozprawy jakieś społeczne, socjologiczne, problematyczne. I tak na Jakubowskim już coraz więcej ostatnio moich filmów to były głównie filmy, w których mówiłem w zasadzie o sprawach życiowych, o różnych refleksjach, o przemyśleniach. Starałem się nadawać taki pozytywny ton w tych czasach, w tym roku 2020, dziwnym bardzo i dla wielu tragicznym. Więc tak sobie pomyślałem, ludzie chyba teraz nie chcą już słuchać. Znaczy słuchają w kółko o jakichś aferach, problemach, wirusach, pandemiach i tak dalej, a może nie tego potrzebują. Ja sam zacząłem uciekać od tego typu informacji i powiem wam, że dla mnie pandemia jakby nie istnieje. Ja nie wiem, mieszkam w mieście, w którym podobno jest 25 tysięcy zachorowań dziennie, a polowy szpital, który zbudowano w mojej dzielnicy, stoi kompletnie pusty. Widzieliście na nagraniach wideo. Szpitale same w sobie też stoją puste, poradnie są puste. Ja nie widzę, nie znam osobiście nikogo, kto by zachorował. Osobiście nie. Wirtualnie tak, są ludzie, którzy twierdzą, że go łapią. Ale zauważyłem ciekawą tendencję. Koronawirusa z objawami łapią dokładnie ci, którzy od początku się go boją, bo to są moi znajomi i którzy wierzą w to, że on istnieje i zaczęli żyć strachem. Ta grupa moich znajomych, którzy nie że ignorują obecność wirusa, tylko nie poddawali się strachowi, to z jakichś tam powodów, bo na przykład są lekarzami czy pielęgniarkami, wykryto u nich koronawirusa i poszli na kwarantannę, ale przeszli go całkowicie bezobjawowo, czyli wykryto, że go mają, ale nie chorowali. Natomiast ci, którzy się go boją, chorują.
Może sobie dorabiam teorię spiskową, a może coś w tym jest. Tak czy inaczej, zacznę od początku. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was tym razem już z kanału innego niż Jakuboski76, chociaż to nadal jest Jakuboski76 i filmy będą publikowane na mojej grupie facebookowej Jakuboski76, na moim koncie na Instagramie Jakuboski76 i nadal będzie to Jakuboski76. Ale będziemy sobie rozmawiać już troszkę o czymś innym. Ja przeszedłem bardzo dużą transformację przez ostatnie sierpień, październik, nie sierpień, no tak, sierpień się zaczęło, wrzesień, październik, no i listopad teraz mamy połowę, można powiedzieć 3 miesiące. No niecałe, 2,5. W tym czasie z biegiem okoliczności nagle moja mama się wyprowadziła, bo postanowiła zamieszkać z koleżanką. Dziś z perspektywy patrzę na to, że to wyglądało, jakby ona nieświadomie, ale jakby zostawiła mnie samego, żebym i tylko ja i pies w moim domu te 2 miesiące przeżył sam. W dodatku ja właściwie w momencie wyprowadzania się mamy z mojego domu, czekajcie, nie widzę tak daleko, czy tam stoi pies, czy to jest kurwa krzak. Nie, to jest krzak. Wyprowadzając się z domu, mama wyprowadziła się z domu, ja rozchorowałem się na to moje gardło, jak pamiętacie. I przestałem mówić. Więc nie mogłem po pierwsze chodzić do pracy, ale też nie mogłem za bardzo się wyrażać werbalnie. I to się wszystko zbiegło w jednym momencie. Takie usadzenie mnie w miejscu, które zmusiło mnie do refleksji, do zastanowienia się nad życiem, do przerobienia bardzo wielu tematów, do... Czekaj, Hilton. No właśnie, ja tak zacząłem teraz już, jak to wszystko minęło, ostatni tydzień był najgorszy, tak powiem. Nie będę wchodził w szczegóły, ale powiem tylko tyle, że tydzień temu w sobotę o mało nie umarłem. Dosłownie. Jakubowski o mało nie umarł. Siły, jakie były skomasowane, powiedziałbym górnolotnie, w walce o dosłownie moją duszę, ciało też, ale duszę głównie, po dwóch stronach były tak potężne, że ja rykoszetem obrywając w tej wielkiej wojnie o mnie, o mało nie umarłem. Dosłownie zatrzymało mi się tętno na chwilę i było... Nie leżałem pod maszyną, byłem w domu. Byłem pod opieką mojego przyjaciela, który był ze mną. Obudziłem się i to było coś na zasadzie, może nie zmartwychwstania, ale ponownego narodzenia się z całą pewnością. Powiem wam w skrócie, może kiedyś opowiem w szczegółach. Może nie, bo nie wszyscy może wierzą w demony, nie wszyscy może wierzą w anioły, nie wszyscy może wierzą w tego typu rzeczy. A są pewnie wśród was tacy, którzy wierzą i może nawet sami przez to przeszli. To chętnie porozmawiamy, nawet prywatnie, jeśli będziecie mieli ochotę.
Powróciłem zmieniony, bardzo zmieniony. Sporządziłem przez ostatni ten czas po moim narodzeniu się, czyli przez ostatni tydzień, sporządziłem listę rzeczy, które mam do naprawienia. Jest ich trochę, <laughs> trochę jest, ale to są rzeczy, których unikałem, uciekałem przed nimi, bałem się podejmować tego tematu wcześniej, a teraz dosłownie mam ochotę, żeby to zrobić, bo wiem, że dzięki temu wszystko inne będzie się samo prostowało. Po mojej stronie jest uspokojenie energii, wyczyszczenie wszystkich negatywów i tego, co sam narozrabiałem, co sam napsułem. Bo no, przez 44 lata działalności rozmaitej w życiu można wiele rzeczy spierdolić, jak się bardzo chce, a czasami jak się nie chce, nie? I ja sobie zrobiłem taką listę. Jest grupa ludzi, którym muszę wybaczyć. Muszę, to jest konieczne, ale muszę to zrobić szczerze. To nie może być, to musi być wewnętrzne wybaczenie, to nie może być wybaczenie na zasadzie, że pomysłowo wybaczam i pójdę. Nie. Muszę, to jest grupa ludzi takich, jest grupa ludzi, których ja muszę poprosić o wybaczenie. I zrobić to w taki sposób, żeby wybaczyli mi szczerze i z przekonaniem, a nie powiedzieli, dobra, wybaczam ci, idź już sobie. To nie tak ma działać, bo inaczej to nie będzie wybaczenia. No, jest to ponadprawiania też takich rzeczy formalnych, administracyjnych, różnych innych. To się wszystko już ładnie prowadziło. Ja przyznam szczerze, że byłem też pod bardzo dobrą opieką, szczególnie ostatnie 4 tygodnie, pod bardzo dobrą opieką ludzi, którzy dobrze się znają i zajmują ezoteryką, nie tylko, duchowością też. Między innymi mój przyjaciel, który był przy mojej śmierci w sobotę i narodzeniu. Ja się śmieję, ale to była śmierć, bo to było zatrzymanie tętna. I ci ludzie, oni się też pojawili jakby znikąd. Znaczy ja, to moje prywatne przekonanie jest takie, oni byli doskonale przygotowani do tego, żeby wejść w tą rolę, w którą byli w moim życiu. To była naprawdę zorganizowana akcja. Bardzo dobrze zorganizowana. Słuchajcie, żyjemy też w czasach, w których się bardzo dużo rzeczy otwiera. Ostatni miesiąc zwłaszcza nam pokazuje, jak spadają maski. Przypuszczam, że w życiu wielu z Was w ciągu ostatniego miesiąca się dużo przewartościowało. Dużo przetasowało i być może sporo osób z Waszego życia zniknęło albo pokazało swoją prawdziwą twarz i postanowiliście ich usunąć, czasami boleśnie, bo to jest taki czas. Już nie będę tutaj mówił o kwestiach tego, że było kilka planet w retrogradacji. W ostatnim czasie był ten wielka pełnia, wielki nów, różne inne rzeczy. To wszystko, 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 dziejąc się w tym roku jakże przeciekawym, doprowadza do właśnie takich zmian i przetasowań. Jeśli wieje Wam do mikrofonu, to przepraszam, nadal nie założyłem na niego gąbki, która miałaby to wyciszać.
A ja będę kontynuował siebie jako Jakubowskiego już zmienionego na tym kanale, który pod inną nazwą i tematyką ogólnie, bardziej bym powiedział życiową, ale tego nowego życia w tym takim odrodzeniu, ja to nazywam świetliste odrodzenie. Zobaczcie, teraz już jest, nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że jest taki czas na tą chwilę, na listopad 2020 roku, że świat faktycznie jest spolaryzowany na ludzi, którzy są bardzo mocno osadzeni w stereotypach, dogmatach i materii. I to są ci wszyscy właśnie twardogłowi, ci wszyscy covidowcy, ci wszyscy proszczepionkowcy, ci wszyscy ludzie, którzy siedzą w dogmatach religijnych i nie pozwolą sobie samym na to, żeby wyjść do bardziej otwartej wersji wiary, nie religii, tylko wiary. Oni siedzą w religii, a powinni wejść w wiarę. To jest coś innego. I na tych, którzy się wyzwolili, przeszli transformację już jakiś czas temu albo dopiero teraz, ale są na takim etapie, że widzą jakby świat inaczej, że patrzą na z perspektywy przeżyć, emocji, uczuć, ducha, czyli z perspektywy serca, z perspektywy miłości, a nie z perspektywy umysłu i perspektywy materii. Umysł i logiczne myślenie to jest jedno, ale wejście w zaufanie i w przestrzeń serca powoduje takie niesamowite uwolnienie potencjałów i energii, że tak jak mówię, ja dokładnie się poddaję wszystkiemu, co się w moim życiu teraz dzieje i będąc w tak głębokim zaufaniu, ja po prostu widzę, jak mi się sprawy same układają. Krok po kroku. Że będę mógł naprawić wiele błędów, że będę mógł pospłacać zobowiązania, że będę mógł, pomału to robię, że będę mógł wyjść z tego impasu, w którym byłem przez kilka lat. Emocjonalnym, materialnym, jakimkolwiek innym. Ja na chwilę obecną jestem zaszokowany tym, że ja codziennie nie mam dostatecznie wszystkiego, żeby tego, czego potrzebuję. Dokładnie tego, czego potrzebuję. Mając często pusty portfel, bo będąc na zwolnieniu lekarskim, no dostaję wynagrodzenie zdecydowanie mniejsze, więc mi się kończy, ale codziennie jakiś pieniądz, jeżeli go potrzebuję faktycznie na coś, to mi tu skapnie. Tu mi ostatnio ktoś oddał 20 funtów, tu mi ktoś zapłacił za postawienie mu kart tak spontanicznie, bo właśnie się zajmuję. Wszedłem w tą dziedzinę po mojej cioci, która zmarła, o której wam wspominałem. I dosłownie czuję to, że ona zostawiła mi swój dar, bo ona była świetną, świetną. Nigdy nie lubiłem nazywać jej wróżką, to tak trochę infantylnie brzmi. Raczej bym powiedział osobą jasnowidzącą i używającą do tego kart. Tylko że tu ja mam jeszcze dużo nauki przed sobą. Nie chodzi o same karty, bo albo się dar ma, albo go nie ma się. Albo go nie ma się. Ale tu bardziej chodzi o to, żebym cały czas panował nad swoją pokorą, żebym nie skończył jak naczelny jasnowidz, a właściwie czarnowidz polski pan Krzysztof J., który Moim zdaniem swojego daru już używa w bardzo negatywnych częstotliwościach i dlatego to jest naczelny czarnowic. A no, rzeczy, które, jeżeli dostajesz dar i zaczynasz tym darem kupczyć i zaczynasz na tym darze zarabiać, ale niewspółmiernie do tego, ile potrzebujesz, no to już nie jest dobrze. Tyle tylko powiem. Ale daleki jestem od osądzania. Dalej pana Krzysztofa J. słucham, już go przestałem krytykować, czy to publicznie, czy prywatnie. On naprawdę często ma coś mądrego do powiedzenia z punktu widzenia człowieka w jego wieku, czyli z doświadczenia życiowego. A co tam pieprzy o tych wszystkich wojnach i zagrożeniach i tych takich, no to są takie clickbaity, wiecie, skumał się z Krzysiem Atorem, no to są dwójka ludzi, którzy zarabiają na YouTubowaniu, w związku z czym no świetna spółka, no i jak najlepiej im życzę. No i właśnie no clickbaitowe tematy, trzecia wojna, wyszczepienie wszystkich, obozy koncentracyjne, obozy FEMA, coś tam. Dobrze. Tak jak powiedziałem na samym początku, na COVID-a chorują ci, którzy w niego uwierzyli i się go boją. Ci, którzy żyją, ja wam powiem tak, ja mieszkam w Birmingham, który jest największym muzułmańskim miastem w Anglii i chyba jednym z największych muzułmańskich miast w Europie. Wyznawców islamu jest tu zdecydowana większość. Ja jestem jedną z nich. Oczywiście moja sekta sufizm jest powiązana mocno z chrześcijaństwem, ale to nie ma znaczenia. Chodzi o coś innego. Muzułmanie są ludźmi, którzy odrzucają kulturę świata zachodniego. Żyjemy w niej, mamy samochody, telewizory, chodzimy do pracy i tak dalej. Nie jesteśmy zacofanymi Beduinami, ale jeśli chodzi o wartości, to wartości zachodnie, te demoralizujące wartości zachodnie są całkowicie odrzucone przez muzułmanów. Nawet młodzi ludzie, którzy chodzą do klubów, bawią się na dyskotekach, tak dalej, nie wchodzą w pewną, jest pewna granica, której się nie przekracza. Mówimy o wartościach, na przykład o rozwiązłości seksualnej. O tym mówi się, że młode muzułmanki, one takie, że żyją okutane szmatami. Słuchajcie, wiele tych młodych dziewczyn, one noszą nikaby lub nawet, no, czy generalnie nakrycia głowy, owiązują się chustami, ale słuchajcie, jak się ubiorą do dołu, to jest na czym oko zawiesić. To nie są święte żyjące w habitach, święte na zasadzie ubioru, ale z taką dziewczyną nigdy na dyskotece do kibla na seks nie pójdziesz. To masz jak w banku. Tej dziewczyny nie zobaczysz pijanej. To jest odrzucenie pewnych negatywnych wartości. Islam tu w Europie, w Anglii, wszyscy muzułmanie, bierzemy pełnymi rękami to, co jest dobre, starając się maksymalnie odrzucić wszystko to, co zdemoralizowało i zniszczyło zachodnie społeczeństwo, czego mamy dowody na każdym kroku. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że nie, słuchajcie, ja teraz nie głoszę islamu i nie namawiam, żeby przechodzić, to jest kwestia duchowego wyboru, nie myślcie w ogóle o mnie w tych kategoriach. Ja po prostu mówię o swoich spostrzeżeniach i o swoich wnioskach. Ja mieszkam w dzielnicy, która jest bardzo zielona, fajna, niedaleko od centrum, ale bardzo spokojna. Niektórzy z moich sąsiadów nawet trzymają sobie kury, które koguty nas budzą rano, ale co jest fajne? Ja mieszkam w jednej z bardzo, bardzo muzułmańskich dzielnic. Tutaj prawie w ogóle już nie ma chrześcijan. A jeżeli są, to sobie po prostu żyją, ale na przykład tak, dwa kościoły, które były w mojej dzielnicy już są, jeden jest przerobiony na meczet, drugi jest przerobiony na jakąś łaźnię. Bo te kościoły zostały sprzedane, ponieważ nikt do nich nie chodził, więc nie wiem, episkopat, ktoś, kto zarządza tymi nieruchomościami kościelnymi, po prostu to je wyprzedaje. Kupują je inne religijne ugrupowania, które potrzebują miejsc kultów, no i tyle. I powiem tak, mieszkam w dzielnicy, w której policja jest do niczego niepotrzebna, bo my tu sprawy rozwiązujemy sami. Zresztą tych spraw nie ma za dużo, bo tu się ludzie wzajemnie pilnują. Jest pewien niepisany kodeks zachowania. No, co prawda są wojny gangów w całym mieście, ale takiej pospolitej przestępczości, która jest w białych angielskich dzielnicach, na przykład wyrywanie torebek paniom na ulicach, u nas tego nie ma. Zdarza się, że ktoś sobie przyjedzie z innej dzielnicy i próbuje tak robić, ale ta osoba czasami do swojej dzielnicy już nigdy nie wróci. Powiem tylko tyle. Ja tu nie popieram gangsterstwa, ale to działa. Całodobowe sklepy, w których towary są wystawione na zewnątrz i nie potrzebują ochroniarzy. W dzielnicy białej, która jest obok angielskiej, nawet w Lidlu jest 4 ochroniarzy przy wejściu, którzy mają jakąś broń gazową. U nas tego nie ma. Możemy tylko sobie podywagować, dlaczego tak się dzieje. Jest pewnego rodzaju, ja sam to zauważyłem, mieszkając wśród muzułmanów, ja to nazywam jaskinia lwa, mieszkam w samym środku jaskini lwa i zauważyłem, że te wzajemne pilnowanie się, te wzajemne obserwowanie, te neighborhood watch, mamy taką straż obywatelską, ja też czasami do nich dołączam, to się można na internecie zapisać w aplikacji internetowej, że biorę 2 razy w tygodniu psa i chodzę z 3, 4 moimi sąsiadami, mamy kamizelki odblaskowe i sobie chodzimy 4 godziny w nocy i po prostu po dzielnicy, żeby się nic nie działo. Nie ma kradzieży samochodów, nie ma pobić, rozbojów, włamań do domów. Czemu? Bo jest wzajemna taka, to ja bym nie nazwał tego kontrolą. Jest wzajemne wspieranie się. Ja to wspieranie bardzo poczułem też niedawno, kiedy groziło mi coś, ktoś zaczął przeciwko mnie występować, używając fałszywych zeznań i próbując oszukać policję, że ja dokonałem przestępstwa. Ta osoba, ona żyje, <laughs> tak, nie żyje, ale ta osoba następnym razem, jeśli jeszcze raz kiedykolwiek przyjdzie jej do głowy pomysł wyłudzenia pieniędzy w zamian za wycofanie fałszywych zeznań i składanie takich zeznań, to ta osoba się 10 razy zastanowi, zanim to zrobi. Z jednej bardzo prostej przyczyny.
Dostała nauczkę w postaci tego, jak wygląda życie w społeczności. Ja poskarżyłem się w końcu jednemu z moich przyjaciół i sąsiadów. To się natychmiast rozniosło po dzielnicy, pojawiło się kilku moich sąsiadów, których znam z widzenia, ale nigdy specjalnie z nimi nie rozmawiałem, którzy zaoferowali mi realną pomoc prawną, bo sami się zajmują prawem i tak dalej. To była bardzo szybka piłka. Ja żyłem w stresie z powodu tych fałszywych oskarżeń i doniesieniu na policję o coś, czego nie zrobiłem. Mówiłem wam zresztą o tym we wcześniejszych nagraniach, o przyjaciołach, którzy to zrobili. A to było takie proste, poskarżyć się jednemu mojemu przyjacielowi i sąsiadowi, którego znam od 7 lat i mieszkamy obok siebie, żeby dowiedziała się o tym nasza lokalna społeczność. I wręcz dostałem reprymendę, dlaczego nie powiedziałeś nam o tym wcześniej, miałbyś mniej stresu. I sprawa została załatwiona w ciągu 2 dni. 2 dni. Ci ludzie, jak mnie zobaczą kiedykolwiek na ulicy, ci, którzy mi to zrobili, to będą uciekać na drugą stronę, bo nie będą wiedzieli tak naprawdę, co ja jeszcze mogę zrobić. A ja zresztą prosiłem, żeby im nic nie robić. Że jedyne, co chcę, żeby dostali porządną nauczkę. Żeby nikogo więcej w życiu nie skrzywdzili w ten sposób. Bo ilość siwych włosów, że tak powiem, się u mnie potroiła. Ale zakończmy przykre tematy. Mamy to za sobą. To też była dla mnie bardzo ważna lekcja i nauczka. Ja byłem już w takich sytuacjach, podobnych sytuacjach, kilka razy w życiu. I ja zawsze z takich sytuacji uciekałem. Nie broniłem się, tylko uciekałem. Tym razem zacząłem się bronić, postawiłem się. Siedziałem w samotności i myślałem, co zrobić, ale wiedziałem, że nie mogę odpuścić. To była też jeden z etapów tej zmiany, która przebiegła w moim życiu przez ostatnie 2,5 miesiąca. I pojawili się dobrzy aniołowie w postaci moich sąsiadów, z którymi po prostu żyję i mieszkam od kilku lat. I jesteśmy współwyznawcami. I okazało się to takie proste. I jednocześnie pokazało mi, jaką siłą jest wspólnota. Ona nie musi być religijna. Ona może być oparta na jakichkolwiek innych wartościach, ale to muszą być wspólne i wspólnie respektowane wartości. No i taka wspólnota to jest potęga. I tyle. Kochani, kończę spacer z moim psem, wracamy do domu. Chciałbym Wam podziękować za cierpliwość, że wytrzymaliście beze mnie, bo wiem, że niektórzy tęsknią. Ja ogłosiłem, nie, teraz Wam ogłaszam chwilowe zakończenie mojego nagrywania na Jakubowskim, ale będę tutaj. I bardzo gorąco Was proszę o to, żebyście dawali subskrypcję do tego kanału. Ma on niewiele subskrypcji. To nie, że mi tam zależy, ale chciałbym odbudować grupę subskrybentów, jaką miałem na Jakubowskim 76. Poza tym dla mnie to też będzie potwierdzenie, że mnie słuchacie i chcecie słuchać ponownie. Bo skoro ktoś klika subskrypcję i dzwoneczek, żeby mu zadzwonił, to jest sygnałem do tego, że powiedziałem coś na tyle ciekawego, że jest ciekawy kolejnych spotkań ze mną.
Żeby potwierdzić Wam, bo mnie nie widzicie, że to ja, zapalam sobie papierosa, bo jestem starym palaczem. I pomału zmierzam do domu. A Wam życzę spokojnego dnia. Środa, pamiętacie? Środa, dzień loda. Może być waniliowy, może być z orzechami. Jakie lody lubicie, takie sobie zróbcie albo kupcie. Środa, dzień loda. Pozdrawiam Was, kochani, serdecznie. No i zapraszam do subskrypcji i do ciepłego myślenia o samych sobie. Pamiętajcie jedną bardzo ważną rzecz. Miłość i szacunek trzeba zacząć od siebie. Ja w tym roku to wreszcie zrobiłem. Najpierw nauczyłem się kochać, szanować i wspierać samego siebie, przytulać małego Michałka, którego ciągle mam w środku jako dziecko, pokrzywdzone, które musi zostać przytulone i jest przytulane teraz przeze mnie cały czas. W tym momencie energia do wszechświata wychodzi taka, że ludzie naokoło też zaczynają was szanować, wspierać i kochać. Tylko trzeba zacząć od siebie. Pozdrawiam serdecznie, papa.